Witamy wszystkich Państwa w świecie promocji oraz okazji, czyli na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie codziennie przedstawiamy Państwu ciekawe promocje i okazje Państwa ulubionych sklepów. Jeśli szukają Państwo promocji oraz lubią Państwo oszczędzać, nasz kanał Gazetki Sklepowe jest specjalnie dla Państwa. Tutaj czekają codzienne i ciekawe promocje, mega rabaty, super oferty. Więc na pewno warto odwiedzić kanał Gazetki Sklepowe oraz zerknąć, co tym razem ciekawego pojawiło się w ofertach Państwa ulubionych sklepów. A także warto zostawić subskrypcję i kliknąć dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco i aby Państwu nie umkła żadna nowa, ciekawa oferta pojawiająca się na naszym kanale. A więc życzę Państwu udanych zakupów, pełnych super promocji i zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich odwiedzających nasz kanał. Do usłyszenia.